Meghan Markle, pięć ukrytych małżeństw. Wyobraź sobie, że kobieta podbiła serca milionów, by nagle paść ofiarą własnej przeszłości. Pięć aktów małżeństwa, podpisanych imieniem Rachel Meghan Markle, datowanych jeszcze przed spotkaniem z księciem Harrym, trafia anonimowo do kancelarii w Santa Barbara. Cztery związki zniknęły bez śladu, piąty może unieważnić bajkowy ślub w Saint George's Chapel. Król Karol trzeci zwołuje kryzysowe narady w Buckingham, a Harry pada ofiarą psychogennego załamania. Czy monarchia przetrwa prawno-obyczajowy skandal, który zagraża samej istocie sukcesji? Odkryj kulisy największej afery we współczesnej historii rodziny królewskiej. Pomyśl o tym, kobieta, która zdobyła serca milionów, od ulic Los Angeles po mury Buckingham, nagle staje się bohaterką największego skandalu w historii monarchii. Pięć odrębnych aktów małżeństwa, podpisanych imieniem Rachel Meghan Markle, datowanych na lata sprzed spotkania z księciem Harrym, trafia anonimowo do prywatnej kancelarii w Santa Barbara. To nie jest zwykła plotka, to bomba, która może unicestwić wszystko, co zbudowała. Pierwszy. Początek burzy. W wilgotny, niepozorny poranek ktoś położył zapieczętowaną kopertę na tylnym schodku niewielkiego biura prawnego. Na pierwszy rzut oka, kolejna sensacja dla brukowców. Ale w środku spoczywały aż cztery różne akty małżeństwa, każdy poświadczony oficjalną pieczęcią i podpisem Meghan Markle. Cztery historie tak odległe od opowieści o tej jednej, prawdziwej miłości, że nawet najbardziej wytrawni detektywi zaczęli tracić rezon. Drugi. Nevada, dwa tysiące piąty. Pierwszy dokument pochodził z Wo County w Nevadzie, tam, gdzie legenda o Las Vegas miesza się z pytaniem o granice prawne.
dwa tysiące piąty rok, Rachel Meghan Markle była wówczas ciekawą twarzą w warsztacie pisarskim koło Los Angeles. Wystarczyło jedno popołudnie, kościelna ceremonia, szybka rejestracja i cisza. Ani rozwodu, ani śladu po unieważnieniu. Akt po prostu zniknął. Czyżby pierwszy dowód na świadome ukrywanie przeszłości? Trzeci. Jamajska plaża, dwa tysiące ósmy. Drugi akt pojawił się z tropikalnej Jamajki. Montego Bay, luksusowa willa nad oceanem, dyskretny ślub w kręgu najbliższych, bez fleszy, bez świadków spoza personelu. Pan młody, kanadyjski producent muzyczny, którego nazwiska dziś nikt już nawet nie próbuje wymówić. Wszyscy pamiętają jednak wyszeptane przysięgi i poranną ucieczkę pary z resortu. A teraz pytanie, jeśli nie wpisałeś rozwodu do tamtejszych ksiąg, czy przypadkiem wciąż nie jesteś małżonkiem? Czwarty. Toronto, dwa tysiące jedenasty. Trzeci akt wyłonił się z kanadyjskich archiwów okręgu Ontario, tuż przed erą Suits. Rachel Meghan Markle miała wówczas romans z miejscowym organizatorem imprez V I P, Louisem Crawfordem. Ceremonia odbyła się w ekskluzywnym apartamencie, świadkowie, anonimowi przyjaciele, pieczęć notarialna, jak najbardziej autentyczna. Wydawało się, że to kolejne, symboliczne wydarzenie. Tyle, że kanadyjskie prawo rozwodowe nie zna półśrodków, brak anulowania małżeństwa oznacza, że ślub pozostaje w mocy. Piąty. Kajmany, dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące piętnastego, czwarty i najciemniejszy akt pochodzi z Kajmanów, rajskiego terytorium brytyjskiego, które słynie z dyskrecji. Tym razem Rachel Meghan Markle łączy się cywilnie z amerykańskim biznesmenem od inwestycji offshore.
Dokument zatwierdzony na sztywno przy transakcji nieruchomościowej, zabezpieczony korporacyjnymi pieczęciami. I znowu, nie ma rozwodu. Ani słowa o jakimkolwiek rozwiązaniu. Sześciu. Ukoronowanie manipulacji. Gdyby wszystkie te małżeństwa zostały prawnie rozwiązane, mówilibyśmy o burzy medialnej. Ale one wciąż istnieją. To stawia w zupełnie nowym świetle cały ślub w maju dwa tysiące osiemnastego roku, ten piękny, transmitowany na cały świat, oficjalny, z błogosławieństwem Kościoła Anglikańskiego i Zgromadzeniem Monarchów. Jeśli Meghan nie była wolna od jakiegokolwiek związku, czy Harry nie stał się jej piątym mężem w rozumieniu prawa? Siódmy. Cisza w Montecito. Reakcja księcia Harry'ego to istna tragedia grecka. Źródła opisują go jako człowieka bledszego niż zwykle, chodzącego po posiadłości z wyrazem pustki na twarzy. Nocne spacery, zmęczone oczy, krótkie telefony do zaufanych prawników w Londynie. Według słów jednego ze służących, to nie skandal. To zdrada, zdrada na poziomie, którego nigdy bym sobie nie wyobraził. osiem. Pałac w stanie najwyższej gotowości, tymczasem Buckingham i Clarence House nie są już tylko tłem dla bajecznych uroczystości. Zwołane w pośpiechu narady, pilne raporty dla króla Karola trzeciego, zamknięte drzwi gabinetów, wszystko w imię jednej kwestii, co zrobić, gdy najważniejszy ślub monarchy oparty był na fałszu prawno-obyczajowym? Czy zetknęliśmy się właśnie z koronacyjnym faux pas, które może przekreślić nie tylko tytuły, ale i prawa do sukcesji dzieci? Dziewiąty. Uczucia zamiast faktów, Meghan milczy. Brak wyjaśnień, brak oświadczeń, tylko strategia P R we wczesnym stadium paniki. A Harry? Z jednej strony oddany mąż, z drugiej człowiek, który przysięgał w zdrowiu i chorobie.
Co czuje, gdy uświadamia sobie, że całe jego życie zbudowano na tajemnicach? Jak patrzy na Archiego i Lilibet, których linia sukcesji może się rozmyć? Dziesiąty. Pytania bez odpowiedzi. Czy Meghan umyślnie zataiła swoją przeszłość przed rodziną królewską? Czy dokumenty są sfałszowane, czy autentyczne, jeśli jej poprzednie związki nie zostały unieważnione, czy ceremonia w Saint George's Chapel była nieważna? A jeśli nieważna, co z jej tytułem i sprawami ich dzieci? jedenaście. Echo na arenie międzynarodowej. Media z Los Angeles, Londynu, Toronto, Sydney, wszędzie ten sam szok. Programy śniadaniowe, debaty ekspertów, gorące analizy prawników. Hasztagi Meghangate, Fifth Husband zalewają media społecznościowe. Nawet dawni sojusznicy, Netflix, Spotify, luksusowe marki, zaczynają wycofywać się z kontraktów. Bo zaufanie, raz utracone, bywa trudne do odzyskania. dwunaście. Pojedynek prawników, z jednej strony strona Meghan, śluby, symboliczne, nieformalne, nie mające mocy cywilnej. Z drugiej, prawnicy Buckingham Palace i niezależni eksperci, nie ma rozwodu, nie ma prawa do kolejnego małżeństwa. Wielojurysdykcyjna mozaika przepisów Kanady, U S A, Jamajka, Kajmanów i U K gotowa jest wydać wyrok. Trzynasty. Emocjonalny upadek, dla Harry'ego to nie tylko kwestia prawa. To upadek mitu, jakim przez lata żył. Człowiek, który przekroczył progi pałacu, by chronić ukochaną, teraz stoi przed pytaniem, czy kiedykolwiek naprawdę ją znałem? Żalu, gniewu i poczucia zdrady nie da się okiełznać ani jednym pałacowym oświadczeniem.
Czternasty. Scena finałowa, ostateczne rozstrzygnięcie ciągle przed nami. Czy szykuje się proces o unieważnienie małżeństwa? Czy tytuł księżnej Sussex zostanie zawieszony, a kolejne roszady w linii sukcesji ogłoszone po cichu? A może Meghan znowu zaskoczy świat, zdradzając kolejne niespodziewane karty? Piętnasty. Kres czy nowy początek? Tak kończy się bajka o miłości, która miała trwać aż po grób. Czy to kres najgłośniejszej współczesnej historii miłosnej, czy tylko kolejny rozdział w niekończącej się narracji mediów i monarchii? Jedno jest pewne, z chwilą, gdy arkana ich małżeństwa staną się jawne, nie da się już zamknąć tej księgi. I może właśnie w tej niepewności drzemie największe napięcie, co wydarzy się, gdy prawda wreszcie ujrzy światło dzienne?